Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Znów dziś czeka nas odcinek łączony. Odcinek, który poświęcimy kilku panującym, bo, bo jakby to rzec, wiecie, jak będzie za krótko, to mi Jurek Lorbas łeb upierdzieli. A, ale to w sumie jestem do niego przywiązany, zżyty z nim, więc, więc postaramy się zrobić tak troszkę dłużej. Zaczniemy sobie od końca historii e, panowania e, Harolda pierwszego Zajęczej Stopy. Od końca, bo naszła mnie taka mała refleksja, dygresja, e, mianowicie w wiekach średnich e, ludzie według badań żyli znacznie krócej niż obecnie. A anglosascy królowie nie stanowili tu wyjątku. Edmund pierwszy na przykład panował w latach dziewięćset trzydzieści dziewięć do dziewięćset czterdzieści sześć, zamordowany został w wieku lat dwudziestu pięciu. Edred panował w latach dziewięćset czterdzieści sześć do dziewięćset pięćdziesiąt pięć, zmarł w wieku trzydziestu dwóch lat. Edwing panował w dziewięćset trzydzieści pięć do dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, zmarł w wieku lat dziewiętnastu. Edmund Żelaznoboki panował tysiąc szesnasty rok, zamordowany w wieku lat dwudziestu sześciu. Hardhcnut, o nim jeszcze w gawędach nie było, on jeszcze nie panował, ale będzie o nim dzisiaj. Panowanie tysiąc czterdziesty czterdziesty drugi, umiera w wieku dwudziestu czterech lat. Na koniec bohater wstępu Harold Zajęcza Stopa. Według kroniki anglosaskiej rządził przez lat cztery i szesnaście tygodni, zmarł w wieku około trzydziestu trzech do trzydziestu pięciu lat. Przyczyn śmierci Harolda nie ustalono. E, to znaczy ran nie było, z pleców nie wystawała mu rękojeść noża. Anglosasi na takie zdarzenie, no, umarł w wyniku choroby, a coś takiego Anglosasi e, określali, e, czy też tłumaczyli, wierzyli, że zmarłego w tak niejasnych okolicznościach ugodziła po prostu strzała elfów. Ja zastanawiam się, czy w tamtym miejscu i czasie zawód król zwyczajnie nie był takim zawodem wysokiego ryzyka. Ale wróćmy, wróćmy do chronologii, bo ona wszak jest bliźniaczą siostrą historii. No i niech będzie po kolei. Schedę po Knucie odziedziczyć miał Hart, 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 ojej, Harknut, przepraszam. Sprawy duńskie zatrzymały go jednak w Skandynawii. W Anglii w tym czasie pozostali dwaj Kolejni synowie Knuta, Harold pierwszy Zajęcza Stopa i Sweyn Knutson. Obaj postanowili uchwycić ster rządów w swoje ręce i tu już skuteczniejszy okazał się ostatecznie Harold, przejmując władzę nad sporą częścią kraju. Tam jeszcze była kwestia wdowy po Knucie, do której przejdziemy nieco później. Harold zyskał poparcie możnych i magnatów, ale gdy ogłosił, że chce być koronowany, Ethelnoth, Ethelnoth, Athelnoth, arcybiskup Canterbury, odmówił. Umieścił insygnia koronacyjne na, na ołtarzu i pod karą ekskomuniki zabronił ich dotykać. Krótka piłka. Koronacja bez regaliów byłaby tylko takim pustym gestem. Harold przełknął gorzką pigułkę, chociaż łatwo mu nie było. Tam przestał chodzić do kościoła, jeździł na polowania i zajmował się kobietami. No ale tak w zemście. Ale budował też w tym czasie swoje zaplecze polityczne i umacniał władzę w kraju. Dopiero dwa lata po opisywanych zajściach w tysiąc trzydziestym siódmym roku oficjalnie Wizengot, parlament, zbiór tych parów, uznał go za króla. Emma z Normandii, wnowa po Knucie, również była istotnym graczem w tej partii i tu jej zawdzięczamy plotkę taką mającą zniesławić Harolda, jakoby nie był on synem Knuta, a jego ojcem rzekomo był szewc. Ona też wezwała z Normandii dwóch swoich synów ze związku, który wcześniej miała z Alfredem drugim. Knut ją po-, pojął za żonę na siłę, a ona tym razem na siłę próbowała przejąć koronę. Do Anglii przybyli Alfred i Edward Wyznawca i choć mieli mocne drużyny, ekipa, jaką wystawił im na powitanie Harold, była mocniejsza. Edward prawidłowo ocenił swoje szanse, zwinął co miał zwinąć, ograbił jakieś tam miasteczko, zapakował łupy i wrócił do Normandii. Natomiast Alfred za wszelką cenę starał się dotrzeć do matki, do Emmy. Został jednak pojmany, a potem go oślepiono, na skutek czego zmarł. Emma, widząc, że Harold ugruntował swoją pozycję, też już postanowiła nie siedzieć na wyspach, dołączyła do Edwarda w Normandii. Co tam dalej było? Harold drugi Zajęcza Stopa przejął całą Anglię i królował nad nią niepodzielnie. Króciutko. Złożyła go dziwna choroba, na którą zmarł. Wówczas do Anglii przybył jego brat ze Skandynawii, starszy brat przyrodni Hardknut. Przejął on schedę po ojcu.
Za namową matki Emy ekshumował zwłoki zajęczej stopy, kazał pozbawić jej głowy i utopić w bagnie. To wszystko, to wszystko była zemsta za morderstwo na Alfredzie. Przy Tamizie, w tym bagnie, co uczyniono w sekrecie, jednak wyłowili je jacyś tam rybacy i pochowali w małym kościele pod wezwaniem świętego Klemensa. Hardknut, Hardknut rządził w, w Anglii autokratycznie. Zdarzało mu się nie dotrzymywać słowa. Tutaj w tysiąc czterdziestym pierwszym roku hrabia Edwulf, a Eadwulf z, niewi- z niewiadomego powodu obraził króla, ale potem szukał pojednania. Hardknut obiecał mu łagodne traktowanie i łaskę, ale równocześnie zakulisowo zlecił jego zabójstwo. Zbrodnia wyszła na jaw i kronika anglosaska określa ją jako zdradę, a króla od tamtej pory zwykło się określać jako łamacza przysiąg, przysięgi. Rządy Hardknuta rychło stały się niepopularne. Przy tych wszystkich takich niekrólewskich zachowaniach pobierał jeszcze na dokładkę niezwykle wysokie podatki na opłacenie swojej licznej floty. Wywołało to opór ludności. W tysiąc czterdziestym pierwszym roku ludność Worcester, Worcester, przepraszam, zabiła dwóch królewskich poborców. Hardknut e, zareagował szybko i kazał w odwecie spalić miasto. Ludzie nie kochali tego władcy, on też w tym czasie powoli umierał. E, Zabójcą prawdopodobnie była gruźlica. E, Nie mając legalnych potomków, zdecydował się na to, by wezwać z Normandii swojego przyrodniego brata, syna Alhereda, Ethelreda drugiego Bezradnego, Edwarda Wyznawcę, którego uczynił swoim spadkobiercą. Tym samym przywrócił na angielski tron króla z dynastii Wessex. Wessexów, Wessexu, nie wiem jak to w zasadzie wymówić. ósmego czerwca tysiąc czterdziestego drugiego Hart, Hardknut wziął udział w weselu w Lambeth. Pan młody to Towi Dumny, były chorąży Knuta, a panną młodą była Gytha, córka dworzanina z dworu Knuta. Hardknut prawdopodobnie e, spożywał podczas biesiady duże ilości alkoholu, e, pijąc za zdrowie oblubienicy. Umarł stojąc przy kolejnym toaście i, i nagle upadł na ziemię w strasznych konwulsjach, a ci, którzy byli w pobliżu, e, pochylili się nad nim.
A on już nie odezwał się ani słowem, nie dawał znaku życia. Prawdopodobną przyczyną śmierci króla był udar spowodowany nadmiernym spożyciem napojów wyskokowych. Ostrożnie z tym. Choć spekuluje się, że w śmierci króla mógł też maczać palce ktoś trzeci, jakiś tam truciciel. Nie ma na to jednak twardych dowodów. Hardknut przed swoją śmiercią rządził wspólnie ze swoją matką, Zemą i z Edwardem przez pewien okres czasu. Stanowili w Wielkiej Brytanii, w Anglii, jeszcze o Wielkiej Brytanii mowy nie ma, stanowili w Anglii jakby taką świętą trójcę, tak ich też postrzegano. Edward byłby pewnie zainteresowany przyspieszeniem zejścia brata, no ale nie przypinajmy mu takiej łatki, zresztą o nim to, to w kolejnej gawędzie. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, bądźcie zdrowi, uśmiechnięci, uważajcie na siebie, pijcie dużo wody, pomnij losu Hardknuta, no i niech moc Was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.